Cześć, witam Was w kolejnej sztuczce z talią kart i na wstępie chciałem powiedzieć, że oddzieliłem po prostu od talii takie karty jak no takie karty, które po prostu nie mają numerków, żeby sztuczka wyszła jeszcze lepiej. Więc mam tutaj resztę kart. Podzielę, nie wiem, na w miarę równe y, części y, tą talię. No i dobrze, teraz wybierzcie sobie y, jeden stos. A wy oglądacie, więc ja mogę wybrać za was. E, nie wiem, wybierzmy może ten stos. No i dobrze. Teraz e, wybierzmy z tego stosu jakąś jedną dowolną kartę w ciemno. Na przykład tą. I teraz dobrze. Ja teraz nie będę się patrzył. Wam pokażę, co to jest za karta. I obiecuję wam, ja nie będę się patrzył. Nawet teraz będziecie mnie gorzej słyszeli, bo się obrócę. Okej. Wy już wiecie, co to jest za karta. Ja nie wiem, jeszcze raz. Okej. Wszyscy już wiedzą, oprócz mnie. No i dobrze, teraz włożymy tą kartę do tego drugiego stosu. A jak? Weźmy stop. Na przykład tutaj zastopujmy i włóżmy kartę. Teraz ja pstryknę i zobaczcie, że w sposób magiczny mogę określić, która karta jest tutaj nie taka. Yy, to jest ta karta oczywiście. Yy, to jest ta karta. Ja wam pokażę, że nic tutaj, słuchajcie, nie jest ustawione. Losowe karty, no nie? Zobaczcie. Tak, patrzcie, losowe karty. Pewnie większość z was się domyśla, jak ta sztuczka jest zrobiona. Jest ona bardzo łatwa, można to, słuchajcie, bardzo łatwo wymyśleć. A ja wam bardzo serdecznie, słuchajcie, dzisiaj w tym oto momencie dziękuję za oglądanie i zachęcam was do oglądania innych odcinków ze sztuczek magicznych. Cześć!